Hmm, ten wyraz. Ten wyraz twarzy osoby, która zmarła dwadzieścia siedem razy z rzędu.
Co?
Naprawdę nie jesteś rozmowna, co? W porządku. Rozumiem. Teraz słuchaj, dzieciaku. Muszę cię o coś zapytać. Zanim znów cię zabiję. Pewnie już zauważyłaś, że wszystko idzie donikąd, prawda? To znaczy, po prostu nie mogę cię zabić. Od czasu, gdy resetujesz i... Z całą pewnością nie pozwolę ci przejść. Więc chciałem cię o coś zapytać. Zresetuj wszystko. Od początku, wiesz. Sprowadź mojego brata, Undyne. Sprowadź ich wszystkich z powrotem. Jestem zmęczony walką i wiem, że ty też. I szczerze mówiąc, nie wiem nawet, czemu walczę. Proszę, dzieciaku. Zresetuj. To wszystko, o co proszę. Musi być w tobie coś dobrego, prawda? Wiem, że jest. Więc wszystko, o co proszę, to... E, dzieciaku? Wszystko w porządku? A, dzieciaku? Wszystko w porządku?
Ona nie ma nad sobą kontroli, wiesz?
Co? Przepraszam, dzieciaku. Co powiedziałaś? Nie zrozumiałem tego.
<laughs> Ty głupi komiku. Jesteś głuchy czy coś? Nie. Jesteś po prostu idiotą. Powiedziałam. Ona nie jest tą, którą kontroluję. Ty głupi, brudny szkielecie.
Um, kim jesteś? Co jej zrobiłaś?
<laughs> To jest takie śmieszne. Jesteś jedyną osobą, która pamięta resety. I nadal nie wiesz, kim jestem? Ech, zawiodłeś mnie. Szkielet Sans. Ale to dobrze. Chyba dlatego, że twój brat... Cóż, był bardzo, bardzo głupi. Nawet bardziej niż ty. Naprawdę w nas wierzył. Nawet po tym, jak odrąbaliśmy mu łeb.
Heh, był naprawdę uparty. Spójrz, masz trzy sekundy, aby opuścić jej ciało, zanim ja zrobię to za ciebie.
Wow, wstrzymaj się. Nie chcemy tu żadnej przemocy, prawda? Bo jeśli chcesz mnie skrzywdzić, będziesz musiał zabić Frisk.
Więc niech tak będzie.
Ha! Ha! Gin! He? <laughs> Jesteś naprawdę dobry w unikaniu, co?
Welp? Czy teleportowanie się ci pomoże?
Um.
Co ty do diabła robisz, Sans? To nie tak, że zabicie ich przyniesie coś dobrego.
Hej, dzieciaku. Wciąż żyjesz, czy coś?
Co jest? One nie żyją? Ale... Ale bez resetowania? Nie ma mowy, żeby to przeżyły. Nie ma mowy. Czy to błąd resetowania?
Ja nie mogę w to uwierzyć.
Czy naprawdę to zrobiłem? Czy ja w końcu położyłem temu kres?
Nie, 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 nie. Jak one poruszyłem się tak szybko? Więc... <clears throat> Domyślam się, że to to, co? Tylko nie mów, że cię nie ostrzegałem. Łeb. Idę do Grillby'ego. Papyrus. Chcesz czegoś?
Sans. Sans, wstawaj! Nie możesz się teraz poddać. I wiesz o tym, prawda? Sans. Wstawaj, Sans!
Sans! Chodź, leniwy gościu. Mam dla ciebie spaghetti.
Pap?
Och, o czym ja myślę? Pap nie żyje, nie ma go tutaj. Cholera, nie mógłbyś co najmniej ukończyć pracy? Ech, dzieciaku. Ach, cholera. Asgore, trzymaj się tam, królu, już idę.
Tak, Frisk. Wszyscy są martwi. Zrobiliśmy to. Dostaliśmy to, czego chcieliśmy. To jest twój cel, prawda? Żeby przetrwać? Zrobiłaś to wszystko. Teraz jest tylko jedna rzecz do zrobienia. Wymasz ten świat, Frisk. Wymasz go. I pójdziemy do następnego. Razem sprawimy, że przestanie istnieć. To jest prawdziwe oszczędzenie, Frisk.
Nie sądzę, że to ty o tym decydujesz, przyjacielu. Hej, dzieciaku.
Hmm?
Jak leci? Co się dzieje z twoją twarzą? Cieszysz się widząc mnie, czy coś?
Ty... Ty komiku! Mam ciebie dość! Ty brudny potworze! Umieraj!
Dzieciaku, ale jeśli możesz zresetować, zrób to teraz. Dzieciaku, uważaj!